Witam Państwa. Witam.
Jesteśmy dzisiaj w Olimpii, byliśmy właśnie w muzeum, a obecnie idziemy zwiedzać ruiny tego, co zostało po tym obszarze świątynnym oraz po miejscu, w którym e, odbywa się olimpiada. Na stadion olimpijski wchodzi się takim oto tunelem, wchodziło się takim oto tunelem, bo jak widać niewiele z niego zostało, został tylko ten tylny łuk i sportowcy wchodzili na taki wał ziemny, na którym mieściło się około pięćdziesiąt tysięcy osób. Tu jest linia startu i dystans to sto dziewięćdziesiąt dwa metry. Zostaliśmy nominowani na sędziów. Idziemy na koniec, na ko- linię końcową, patrzeć, kto wygra współczesny wyścig na pierwszym stadionie olimpijskim świata.
Ty weź się suń, bo oni na ciebie biegną.
Oj tam. I wystartowali. sto dziewięćdziesiąt metrów przed nami.
Weź taki slow-mo nagraj, jak biegają na metę.
Slow-mo to już nie nagram.
Prawie ostatni, Andrzej mnie wyprzedził, no co to jest?
I zwycięzca tej wyścigu.
Wieniec poproszę, a nie zwycięzca wyścigu.
Krzysiek!
Jeniec.
O, dziękuję.
Gratuluję bardzo. Proszę jakiś wywiad może.
E, no biegam na pociąg, więc mogę sobie trenować tak amatorsko, ale nie jestem zawodowcem żadnym, więc no mogłem wygrać sobie.
Jeszcze raz gratuluję. Miło mi poznać tak wyśmienitego sportowca.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Pochód zwycięzców.
Takich kwiatków to w Polsce nie macie. I jej w sumie też.
Ej.
Byliśmy w tej restauracji ze mną i e, taki jest plus, że właściciel ma też drugą obok, dostajemy od razu dwa menu i po prostu może, mogą nam przynosić dowolnie. E, w Olimpii to polecam w sumie. Koniec olimpijskiej przygody, jedziemy dalej.